Wojna na rynku NFT. BLUR kontra OpenSea. Kto odniesie zwycięstwo? W tym filmie porozmawiamy o jak OpenSea zostało zdetronizowane przez BLUR, które osiągnęło aż 53% rynku, co rozłożyło rywala na łopatki. Wielkie zmiany w OpenSea. Obniżyli opłaty do 5, 4, 3, 2, 1 do 0%. No ale czy to wystarczy, żeby dogonić BLUR i odzyskać koronę? I zagrożenie dla mnie! Dla artystów! Normalnie gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, a tutaj się okazuje, że ten trzeci, czyli artysta, może stracić. Czy rywalizacja tych dwóch platform właśnie może zaszkodzić twórcom? Zaszkodzić jedno, ale może zniszczyć mniejsze projekty. No i rewolucja na rynku NFT. Duże projekty tworzą własne rynki. Całkowicie zmieniając zasady gry i zabierając władzę gigantom takim jak OpenSea i BLUR. No i nowy model biznesowy dla NFT. Subskrypcja. Na rynku kryptotrendów i nowych mód było bardzo dużo, więc czy płacenie abonamentu to rzeczywiście przyszłość dla NFT, a może tylko kolejny zajawkowy trend? Zanim to wszystko omówimy, zostaw suba i dzwoneczek, bo warto poprawić te statystyki. Mordo! No i witamy nowych subskrybentów. No dobra, tobie dam tylko żółwika. Time high. All time high. Walka gigantów OpenSea kontra BLUR. Przez długi czas OpenSea było niewzruszonym, nienaruszonym liderem na rynku NFT, do którego no uśmiechał się każdy, znaczy uśmiechał, szedł tam, jeżeli chciał nabyć swoje cyfrowe arcydzieło. Ostatnio jednak na scenie pojawił się BLUR, czyli nowy gracz, który stanowił poważne zagrożenie dla OpenSea. Chociaż o Genie, X2, Y2 i LooksRare mówiło się jako o konkurencyjnych platformach NFT, jednak żadna z nich tak naprawdę nie zaszkodziła OpenSea. Niektóre z nich próbowały nawet wejść w obszar NFT-FI, jednak no bez większego sukcesu. No jednak niedawno do tego zacnego towarzystwa dołączył właśnie BLUR, który sporo namieszał, no i jakby to powiedzieć, na pewien moment przejął pałeczkę lidera. Dokładnie 18 lutego przejął pałeczkę lidera na rynku NFT. BLUR w zaledwie kilka miesięcy zdobył 53% udziału w rynku NFT. No, gdybyś powiedział mi rok temu, że za rok będzie tutaj nowy lider na rynku NFT, a tu mi pociąg jedzie. No ale co sprawiło, że podczas tej absolutnej gorączki NFT, gdzie OpenSea było totalnym liderem, jednak pojawił się nowy lider? Promocje i mega rabaty! <laughs> Brak opłat.
Wielka wyprzedaż.
All time high. No mają ci godą. Brak opłat za korzystanie z rynku, oferowanie pominięcia lub znacznego zmniejszenia opłat autorskich oraz wprowadzaniu wielu atrakcyjnych nowych narzędzi. Do dominacji BLUR przyczynił się oczywiście ogromny airdrop tokenów BLUR. No i pomimo tych niskich opłat i tych atrakcyjnych narzędzi, to właśnie ten spektakularny wręcz airdrop był kluczowym czynnikiem zmieniającym lidera w rynku NFT. Czy na rynku NFT?
Ryneczek Lidla.
Na ryneczek se wyjdę, jak skończę nagrywać.
<laughs> No i wszyscy zadają sobie teraz pytanie, czy OpenSea odzyska pozycję lidera na rynku. W odpowiedzi na rosnące znaczenie Blur, OpenSea oczywiście nie siedziało sobie i wyjebongo, tylko zaczęli wprowadzać nowy, specjalny plan na odzyskanie tej pozycji. Po pierwsze, obniżyli opłaty do 0%, które wcześniej wynosiły 2,5%. Jednak w walce o klientów OpenSea wciąż pozostaje w niekorzystnej sytuacji, ponieważ brakuje im elastyczności dla klientów i handlarzy oraz takich narzędzi jak na przykład narzędzie do snipingu NFT. A co to jest? Umożliwia to po prostu kupowanie NFT bezpośrednio po launchu w niższej cenie, po to, aby później sprzedać drożej. No i niestety obniżenie opłat do 0% zwiększyło znacznie ilość transakcji NFT, ale stracili na tym sami twórcy. No i jeśli ten trend będzie się utrzymywać, istnieje takie niebezpieczeństwo, że interes twórcy odejdzie na dalszy plan, no a troszeczkę w NFT chodziło też o twórców. Na rzecz optymalizacji ilości przeprowadzanych transakcji. W rezultacie mniejsze projekty mogą ucierpieć i to bardzo mocno i zniknąć z rynku. No i co więcej, gdy wszystkie inne platformy będą wprowadzać ten model 0% opłat przy zakupie NFT, jedynie projekty NFT ze wsparciem od funduszy VC będą miały realną szansę na przetrwanie. A co za tym idzie, okażą się ostatecznymi zwycięzcami. No a po drugie zmieniono opcje zarobkowe dla twórców niewymiennych tokenów, no i teraz jest to 0,5% dla wszystkich kolekcji. I kolejne pytanie, czy największe projekty NFT zabiorą władzę gigantom takim jak Blur i OpenSea? Wkrótce wielkie projekty mogą zdecydować się na tworzenie własnych rynków NFT, aby handlować tam swoimi aktywami. Dzięki temu będą miały jeszcze większą kontrolę nad własnymi zasobami i będą mogły czerpać jeszcze większe zyski z opłat autorskich oraz prowizji. Na większe przychody oznaczają większą stabilność, co może być kluczowe dla sukcesu każdego projektu. No ale wiecie, z drugiej strony, gdzie kucharek 6 i tak dalej, jakby każdy miał tak własny rynek, wiecie, każdy projekt będzie tworzyć własny rynek, no to może to utrudnić handel pomiędzy nimi i znacznie podzielić jakby cały rynek, całe środowisko NFT. No już teraz widzimy, że takie popularne projekty jak na przykład Cyberpunks mają własny rynek NFT i najprawdopodobniej inne duże projekty również w to pójdą. Albo już idą. Wszystkie kary. A na koniec subskrypcja, którą swoją drogą wprowadzamy też w Rollmopsie. Ale tym razem subskrypcja na NFT-ki. Rewolucja czy kolejny hype trend? Ale po co ta subskrypcja? No, Netflix. Będziemy mogli na przykład wypożyczać na dany okres NFT-ki, jak oglądamy sobie filmy na Netflixie. Czyli zamiast raz go kupować, wyobraź sobie, że za posiadanie takiego NFT płacisz comiesięczną opłatę. No brawo Grzesiek, tak wygląda subskrypcja, tak. <laughs> No oczywiście nie jest pewne, czy taki model osiągnie większy sukces. Jak dużo rzeczy w tej branży brzmi to trochę absurdalnie dla przeciętnego Kowalskiego. No ale już tłumaczę, jak to może wyglądać. Jeśli na przykład dostęp do takiego NFT-ka będzie wiązał się z dostępem do jakiejś określonej usługi, okej, ma to sens. Natomiast jeżeli tylko dzięki temu posiadam po prostu obrazek na jakiś tam moment, Średnio to do mnie przemawia. Chyba że z tym obrazkiem mogę gdzieś wejść. No ale to już mowa o wspomnianej usłudze. No i ostatni argument, flex. Wynajmujesz sobie takiego NFT-ka, jakąś super małpę i flexujesz się na krypto-evencie. A powiedz mi, czym się różni sesja zdjęciowa w wypożyczanym Lambo?
Swaggin' and banging and hanging and manging and langing and
Podsumowując, czy wojna między OpenSea i BLUR może zmienić rynek NFT? I co najważniejsze, czy zaszkodzi twórcom NFT? Nie wiem. <laughs> Moim zdaniem, choć OpenSea podjęło naprawdę konkretne kroki, może to być za mało, może to nie wystarczyć, żeby zdetronizować BLUR. No ale konkurencja zawsze dobrze robi i pojawienie się tej konkurencji na rynku było nieuniknione. Gdyby taka konkurencja nie zdecydowała się na obniżenie opłat do zera, takie OpenSea mogłoby je na przykład bez końca sobie podwyższać, a wręcz zawyżać je, co oczywiście zaszkodziłoby twórcom niewymiennych tokenów. I gdzie dwóch się bije, tam cała reszta cierpi, więc ja nie wiem, skąd jest w ogóle to przysłowie, natomiast im dłużej będzie ta batalia trwała, tym bardziej trend 0% może stać się normą, no i ostatecznie może pozbawić wielu mniejszych twórców dodatkowych możliwości zarobku, dodatkowych środków finansowych. Jednak OpenSea może mieć niecny plan, może mieć asa w rękawie. Mogą zrobić dokładnie to samo, co BLUR, tworząc własny token, robiąc własnego airdropa i zasypując rynek własnymi tokenami. Jeśli to by się wydarzyło, może cały rynek zwrócić się znowu ku temu tokenowi, a tym samym platforma odzyskałaby część swojej dawnej pozycji na rynku. Gdyby ryby i tak dalej. <laughs> Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i ciekawi mnie, co ty, ty i ty. No dobra, a nawet ty sądzisz na ten temat. Kto wygra tę wojnę? Kto wróci na tarczy? Czy będzie to miało faktyczny wpływ na rynek NFT? Czy mogą zniknąć te mniejsze projekty? No napisz, mordo, co tam myślisz. No i zostaw suba, dzwoneczek i widzimy się za 2 tygodnie. Esa! Time high. All time high.